Dobrze, opowiedzmy sobie w takim razie o przekaźniczku. Mamy tutaj taki przekaźnik, który tak naprawdę składa się z dwóch elementów. Faktycznego przekaźnika i podstawy tego przekaźnika. Dlaczego to jest tak zrobione? Ponieważ tak, w praktyce mamy tutaj jakiś system sterowania, czy tam szafę, no i takich przekaźniczków jest kilkadziesiąt lub kilkaset, tak, ułożonych ładnie na szynie obok siebie, na szynie DIN. No i ta podstawa jest zainstalowana na szynie DIN. Do niej podpięte są przewody, tam od maszyn, od zasilania tego przekaźnika. No i powiedzmy sobie, że jest sytuacja, że ten przekaźniczek ulega uszkodzeniu, a to nie jest jakaś sprawa marginalna, tylko to się dosyć często może nawet zdarzyć. Jak tam będzie jakiś skok napięcia, za dużo prądu przez niego przepłynie, czy też no po prostu zostanie przekroczona liczba przełączeń na godzinę, czy po prostu sumaryczna liczba przełączeń. Tam tych sytuacji może być dużo. Urządzenie ulega uszkodzeniu, więc trzeba go wymienić. Więc co trzeba zrobić? Wyciągnąć przekaźniczek, zainstalować nowy. Urządzenie dalej działa. Tak to wygląda. No dobrze, ale co tutaj się dzieje? Po pierwsze mamy tutaj cztery pary zacisków na tej podstawie. One odpowiadają tego, co tutaj się dzieje w przekaźniczku, czyli mamy tutaj też cztery pary takich wypustek metalowych. No i one są tak naprawdę połączone bezpośrednio z tymi zaciskami, które znajdują się na zewnątrz. I teraz tak, opowiedzmy sobie o tych trzech parach zacisków. Co tutaj się dzieje? No standardowo poddajemy tutaj do tego środkowego zacisku COM jakieś zasilanie. Zasilanie urządzenia, którym chcemy sterować, załączać, wyłączać. Więc tak, podajemy tutaj na przykład 230 V. Jeżeli podamy napięcie na przekaźnik od drugiej strony, to za chwilę o tym opowiemy, to to napięcie 230 V zostanie tutaj przekazane i tutaj jeżeli jest maszyna podpięta jakaś, no to ona ulegnie załączeniu, tak? Natomiast w stanie normalnym, czyli jak na przekaźnik nie jest podane napięcie, ten zacisk COM, gdzie jest podane zasilanie, to jest połączony z tą parą zacisków. Ok, dobrze, ale o co chodzi z tym podawaniem zasilania na przekaźnik? No właśnie chodzi o to, żeby podać jakieś napięcie na przekaźnik. I tutaj mamy do tego te dwa zaciski. Jakie to ma być napięcie? To już zależy od przekaźnika. Tutaj sobie zobaczmy. Popatrz, mamy tutaj taki symbol cewki, tak narysowana cewka i jest napisane 230 DC 12V. DC 12V, czyli napięcie stałe 12V. I takie napięcie trzeba podać tutaj na tę parę zacisków I wtedy ten przekaźnik ulegnie załączeniu i tak naprawdę przełączy się w nim styk, który poda napięcie właśnie na tą parę zacisków. No i do tego służy przekaźnik. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj taką informację jak AC 250 V 16 A. To znaczy, że po tej stronie możemy podać napięcie maksymalnie 250 V i przez ten przekaźnik może przepłynąć maksymalnie 16 A prądu. I to jest bardzo ważne, jeżeli to zostanie przekroczone, no to jest duża szansa, że ten przekaźnik właśnie ulegnie uszkodzeniu. I teraz co tutaj mogę Wam opowiedzieć? Także mamy tutaj to 12 V, po tej stronie podajemy 12 V, przełącza się styk. Ale o co chodzi z tym połączeniem? O co chodzi z tym połączeniem? Dlaczego ono tutaj w ogóle istnieje? Po co ono nam, skoro do załączenia urządzenia wystarczy to, że jeżeli przekaźnik się załączy, no to to napięcie zostanie tutaj podane i tylko to nas interesuje. No prawda jest taka, że sytuacje są mega różne. Te urządzenia wykonawcze typu przekaźniki powinny być dosyć elastyczne, no i to jest taka forma elastyczności, powiedzmy, dla projektanta. Załóżmy, że tak, mamy urządzenie, które zasilamy właśnie tędy, natomiast też jest bardzo istotne dla nas czy dla operatorów, żeby wiedzieli, że to urządzenie się zatrzymało. Z jakiegoś powodu, czy sterownik go wyłączył, czy przekaźnik się zepsuł, czy samo urządzenie się zepsuło. Także jeżeli to urządzenie się wyłączy, przekaźnik zostanie wyłączony, to tutaj możemy podpiąć taką lampkę informującą, że urządzenie jest wyłączone. Może być taka czerwona, jaskrawa lampa. No jeżeli przekaźnik ulegnie wyłączeniu, system go wyłączy, to tutaj zapala się nam lampka taka informująca dla operatorów, że urządzenie uległo wyłączeniu, no i coś trzeba z tym zrobić. Także takie mamy opcje. Co Wam tutaj więcej opowiedzieć? Myślę, że to tak jako podstawa to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie. Postaram się na nie odpowiedzieć tutaj. A tak w ogóle, no to myślę, że sobie tak zaczniemy opowiadać o takich różnych rzeczach. Zapraszam do kolejnej takiej sesji na Insta. Pozdro.